To dotarliśmy do Norwegii, krainy wielorybników i, i wikingów. I idziemy na jednodniową wycieczkę, zobaczyć, co ta kraina, co te okolice mogą nam podarować, pokazać. A na początek zażyję tabaki, oczyszczenie nosa.
Oczyszczenie.
Grunt, że test przeszliśmy pozytywnie. O kurde, to mnie zabije.
Dlaczego wybraliśmy się na tą jednodniową wycieczkę? Otóż głównym powodem było to, że były tanie bilety. W obie strony za osobę sześćdziesiąt osiem złotych to nie jest dużo. Warto zaryzykować. A potem jak się jeszcze dostrzegło, że okolice Sandefjord oferują tyle fajnych atrakcji, no to nic, tylko malutki plecaczek wziąć i jechać. No i dlatego błąkamy się po jakichś bagnistych terenach, po lasach. Może dojdziemy do jakiejś cywilizacji. W sumie Bogu dziękuję, że jest mróz, bo w błocie by się kiepsko chodziło. Ten duży trop trochę mnie zaniepokoił, bo to jest bycza łapa. To nie jest koń. To nie jest kotek. To nie jest piesek. To musi być chyba jakiś niedźwiedź. Zając. A to ślad łosia.
Gdzie tu iść? W prawo czy w lewo? Rzuciłbym monetą, ale nie ma monety. Tak. Jak, Maciuś, znajdujesz kiełbaskę z grilla?
Powiem pyszna. Tak powiem.
Podłoże jest mocno zmrożone. No i niestety z uwagi na lód nie wszędzie da się wejść. No bo nie mamy raków. Ale próbujemy i tam, gdzie się da, wchodzimy.
Jesteśmy w miejscu bardzo ważnym dla historii Norwegów, bo w tym miejscu wykopali łódź wikingów, która była w bardzo dobrym stopniu zachowana. Ona stanowiła jak gdyby grobowiec, bo tam był pochowany jakiś znany wiking.
Tak, prawdopodobnie.
No i właśnie on razem z tą łodzią i różnymi innymi, innymi ważnymi rzeczami został pochowany tutaj. To jest miejsce, w którym tą łódź wykopano, bo obecnie jej już tu nie ma. O rozmiarach tej łodzi tylko świadczy, świadczą te kamienie, które pokazują, jaka ona była wielka. A łódź ta została przeniesiona do muzeum w Oslo i tam się znajduje.
No, dzisiaj nie dojdziemy.
Nie wiem, czy damy radę dojść do Oslo dzisiaj. Chyba nie. Ale zobaczymy tą łódź. Potrzymaj. Na banknocie stukoronowym jest pokazana ta łódź. I tak ona wygląda. A kto bardzo ją chce zobaczyć, no to musi tarabanić się do Oslo.
I dotarliśmy w końcu do portu w Sandefjord. Tak on wygląda, super pogoda. Prezentuje się bajkowo. Scena jak z Moby Dicka.
No. A tak żyli wielorybnicy. Ci, którzy zarabiali na połowie wielorybów. Ich fortuny tak wyglądały. Całkiem przyzwoity domek. Można by pomieszkać, co nie, Maciek? Zbliża się nasz odlot, jest już noc. Wracamy na, na lotnisko. Minus osiem stopni.